Oczywiście podróżując takimi drogami,
To jest kacang mede, to jest.
musi skorzystać z takich orzeszków, glazurowanych orzeszków. Oczywiście poezja smaku, indonezyjski smak. Musicie Państwo sami skosztować takiego indonezyjskiego smaku orzeszków. Orzeszki w języku indonezyjskim znaczą kacang, nie mylić z kucinem. Dziękuję Państwu za uwagę. Już jesteśmy daleko od domu, gdzieś w środkowej Indonezji. Pokażę Państwu teraz, jak wrócić do Europy w przeciągu paru chwil. Otóż mamy herbatę Iced Tea Cold Brew. Zrobiono ją w UK, tak mogę przeczytać, miasto Londyn. Jakże tu zrobić teraz herbatę, nie mając wrzątku? Otóż ta herbata jest do robienia bez wrzątku, dlatego nazywa się cold brew. Wyciągamy herbatę, po prostu wyciągamy herbatę. Tak, tak. O, i pozostaje nam taka saszetka. Tą saszetkę wkładamy teraz tu. O, dziękuję pani za pomoc. Wkładamy saszetkę do tego pojemniczka i zalewamy ją. I zalewamy to wodą. Proszę bardzo. Jedna flaszeczka. Proszę bardzo, tylko woda na Prima Air Mineral, Prima Air. W języku indonezyjskim air to jest woda. W języku angielskim air to jest powietrze. Ależ nam tu nic się nie burzy, nic się nie pieni. Poproszę o więcej wody. Prosiłem asystentkę o więcej wody.
Asisten.
Pani, proszę, pani tutaj doleje tej wody. O. I za parę chwil będziemy mogli się raczyć smakiem angielskiej kawy. Przepraszam bardzo, angielskiej herbaty. Także będąc nawet w odległej, odległej Indonezji, możemy się raczyć angielską zimną herbatą.
Pozostawiam Państwu ten smaczek takiej oto herbaty. Do zobaczenia.
Ły, bo zaraz ktoś wypadnie. I pojechali.
Nadszedł wreszcie ten upragniony moment, kiedy będziemy kosztowali tych niebiańskich smaków angielskiej herbaty w środkowej Indonezji. Więc zaczynamy degustację. Herbata ta parzona na zimno. Jeszcze nigdy nie piłem tak ekstremalnie zimnej herbaty parzonej na zimno w środkowej Indonezji. Niebo w gębie. Musicie Państwo spróbować, albo co najmniej przyjechać tutaj do Indonezji z taką angielską herbatą i po prostu się jej napić w Indonezji. Smak na pewno jest inny niż ta sama herbata parzona w Anglii. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Musicie zawitać w tę stronę.
Tutaj mamy Radio Republik Indonezja. Cirebon. To jest nazwa miejscowości. Radio Republik Indonezja. A to co? Apteka i klinika. <laughs> No widzicie, nawet radio mają swoje w Cibul. No i oczywiście mają takie wielkie te sklepy. Zobaczcie, jak się rozbudowuje. Nie wiem, czy tu już coś robią, czy nie. To wygląda jak nowo wybudowane to. Te hale takie. Tam w koło. Wygląda na nowe wybudowane, ale czy tam się coś dzieje? W sensie takim, że coś się produkuje. API to nie wiem, co to jest. Z tej strony takie. Ale nie widać ludzi, żeby coś się działo. No nie, no jest parę ludków, ale oni chyba to jeszcze budują. To jeszcze jest w trakcie budowy, takie pawilony, hale. Ciekawe, co tu będzie. A tutaj wsi spokojna, wsi wesoła. Ryż. Tu jesteśmy w takim zagłębiu, że nie wiem, co oni tu hodują. Ryby?
Tam kierowca ten, co chrapa. Nie wiem, co to jest. Czy oni tu mają ryby, czy oni tutaj mają ryż, ale raczej mi się wydaje, że tutaj chyba rybki hodują sobie. Tam widać, tam wyskakują z wody. No, ma taki areał takich stawków, to bym tyle tych nahodował tych tilapi. Całe wioski żywił. No, widzicie? Mają stawy hodowlane? Jedni mają ryż, a drudzy mają ryby. A tam z wędką siedzi gościu. Dwóch. No, widzicie? Na stawach hodowlanych kusują. Albo łowisko specjalne. Gdzie oni są? Bo mi umknęli. No tam są, widzicie. No, siedzą i wędkują. No tu okazów akurat nie wydaje mi się, żeby tu jakieś okazy były. Prawdopodobnie te tilapki. No chyba, że mają wielkie tilapie też. Co to takie? Worek? Worek czy ryba zdechła? No. To jest całe takie zagłębie. Tak jak przyjeżdżamy, to widzę. Jedno zagłębie to było pełno mango. Sprzedawali mango. Cała wieś sprzedawała mango. Później gdzieś przejechaliśmy, to cała wieś sprzedawała tą małą cebulkę, dymkę. Przejeżdżaliśmy przez jakąś wieś, to mieli tam pełno tych rambutanów. I tak każda wieś sprzedaje co innego. Z tego tworzy się taka różnorodność. O, tam są takie chaty. Tam sobie ktoś willę nawet postawił między stawami. Tak powiem wam, że jeżeli w tych wodach tutaj nie ma ryby, to nie chciałbym tu mieszkać z tymi komarami. To tu musi być ich zagłębie komarów. Jeżeli jest woda dobrze zarybiona, to nie będzie komarów. To wszystko zeżarte, bo nie wierzę, żeby oni tutaj prowadzili jakąś gospodarkę, karmili to, czy tam coś robili w tym kierunku. O ile dobrze myślę, że to jest na ryby, a nie jakieś tam może glony hodują albo coś innego. Ciężko stwierdzić. No. Widać, że z wędkami siedzą, to Pomyślmy, że tu są ryby. Tutaj następne, zaraz za rzeką. O, łowisko wędkarskie, widzicie? Łowisko dla wędkarzy. Ojejej. To jednak są stawki rybne. Ciekawe, jak oni to odławiają. Chyba spuszczają wodę tak jak ryż i odławiają, nie? No, z takiego areału to już by nahodował karpia. To się ciągnie po tej stronie i po drugiej stronie. To jest to samo. Tu są rzeki. Z tych rzek prawdopodobnie zalewane są, no prawdopodobnie, no z tych rzek zalewane są te stawki. Tam z tyłu są rowy odprowadzające i spuszczają wodę, wybierają rybę i pasuje. No, to taka ciekawostka. O, tam widać takie hodowla intensywna. Mają natleniacze. O, profesjonalne podejście. No, są farmy ryb w Indonezji. O, namorzyny. No to jesteśmy koło wybrzeża, tak? Czyli mają tutaj wody dostatek. Ale tego tu jest. Zobaczcie. Masa, masa wody. Elegancko odgrodzone namorzynami. Ładnie to wygląda. Tak jak u nas pola. Po drugiej stronie jest to samo. Powiem wam, że jak się jedzie tą stroną, to od strony wybrzeża to jest bardziej ciekawe. Bo jak jedziesz stroną tą przy górach, no to masz tylko te góry, objeżdżasz te góry i koniec, nic więcej nie ma. A tutaj, no to już na razie się skończyło, nie, jest dalej. Widzicie, ile tego jest? Tu jest rzeka. No, tu jest wody. Tu musi być tych robali różnych, węży, jaszczurek. Węży, jaszczurek i takich różnych inszych. A kółka na wodzie są, ryba jest.
No jakieś mieczyki, gupiki. Takie inne różne. No i po drugiej stronie jest dosłownie to samo. Ładnie tego. Widzicie? Po drugiej stronie wygląda jak łąki u kucika. Kucika łąki nad Notecią zalane. Też tam wuja miał takie oczko. Takie w tych torfowiskach gdzieś tam ryby hodował sobie i sobie je łowił. To prawdopodobnie to wyglądało tak jak tutaj. <laughs> Miał takie torfinkę, taką torfinkę i tam sobie hodował ryby i sobie je łowił. Miał spokój i ciszę. A później nie wiem, jak to się skończyło. Czy przestał to dzierżawić, czy mu to zabrali, nie mam pojęcia. No tu jest ładny staw. A, piękne zagłębie. Rybackie. Rybne. O, łowisko specjalne. To tam, gdzie jest łowisko, tam są ryby. Tak? W nocy idą, nakradną od sąsiada i wrzucają na łowisko. Tam grają w jakiś sport narodowy. Przerzucają piłkę przez tak, czy coś tam przez te badole. Ale mało coś ptaków drapieżnych, mało czapli. Jedną czaplę widziałem. Coś dziwne, albo ja tu jest jeden jastrząb jakiś tam leciał. Widzicie, jak tu mają ładnie porobione. Jutro pojedziemy nad morze. Prawdopodobnie. Także może gdzie coś. Tu następna rzeka. Zobaczcie, ile tu wody mają. A tutaj pozyskują żwir. Jakieś kopalnie. I może właśnie te stawy powstały z wyrabiania tego, wykopywania tego żwiru. Też tak może być, prawda? Kopali, kopali też żwir, te kamienie, zobaczcie. Tu kruszarnia, a tu kruszarnia jest chyba. No a w międzyczasie tutaj takie sadzawki. I proszę. Widzicie, co tam jest? Akurat tu mi zasłania ta. No, można? Można? Można.
Widzicie, wjeżdżamy do jakiegoś miasteczka. Mają takie wybudowane. Co tu Jalan? A tutaj nie widzę, co to jest. Co to za miasteczko. Z drugiej strony mają to samo. Dunia? A nie wiem, nie widzę. Kota Dunia? Miasto Dunia. Zobaczymy, co to będzie za miasteczko. No, prawdopodobnie takie jak te wszystkie, które mijamy dotychczas. To tak wygląda jeszcze bardziej leniwie, mniej tych sklepów. Jakieś jadłodajnia są. Są jadłodajnie, ale może tylko mi się tak zdaje. Nie zdążyłem wam pokazać, ale pokażę wam, że krajobraz się zmienia na górzysty. Zobaczcie, jak jest karczowane. Nie wiem, czy będziecie widzieli, ja to chyba z 20 tartaków widziałem. Cała puszcza tam była karczowana. Z tamtej strony nie zauważyłem, za późno włączyłem kamerę. Ale to tak wam powiem. Było pełno, pełno tartaków. Pełno tartaków było w koło i wszystko było karczowane. Wykorzystujemy nasze... Widzicie, tutaj są kupony. Wykorzystujemy nasze kupony. Ja nie wiem, Zalo coś będzie brała, bo to jest ta jadłodajna taka, co wam kiedyś pokazywałem. Widzicie? Macie w cenie biletu. Dopiero teraz dojechaliśmy, czyli 2 godziny później niż normalnie powinno być. A nie wiem, tam Zelo sobie coś będzie brała, jakieś jedzenie. A chyba te kuby do gorącej wody, się wydaje. Ale podłoga tłusta. A tutaj takie sobie będzie brała, take away. No takie coś lubi jeść to. Dobra, także widzicie, dwa wzięła, bo nas jest dwoje. Ja tego nie jem, ale mieliśmy dwa bilety, to wykorzystaliśmy. Tak normalnie tutaj jest pełno ludzi. Samoobsługa, można sobie brać co się chce i ile się chce. W cenie biletu wszystko. Widzicie, pani sobie wybiera szyszki. Między palcami ma szyszki. Sobie wybiera. Będzie mogła sobie smardle. Na smardle sobie mogę.
Łeb mnie dzisiaj boli jak nie wiem, ale jak się będziesz streszczał, to i twoje opowieści wysłucham.
No ale co tu dużo opowiadać, no poszedłem do lasu smardzy na zimę nazbierać. O, ty cała historia.
No a smok?
No nie żyje.
No nie żyje, nie żyje.
A no i chodzę po tym lesie, panie, chodzę po tym lesie, panie, smardze do koszyka zbieram, zbieram, nie zbieram te smardze. No nazbierałem pół koszyka smardze. No pół koszyka smardze. No, to nagle jak mnie noga nie zacznie boleć. Myślę, pewnie żmija ucięła. No ale nie, gdzie by taki ból, że to nie żmija. Żmija nie. Myślę sobie, pewnie co większego.
Smok?
A co smok?
Co, smok cię w nogę ugryzł?
Smok mnie w nogę! A nie, nie, to nie smok! Nie, nie, smok, nie, nie. Ty kiedy smoka widział, ty, nie, nie. Nie, nie, to nie smok, nie, smok, nie, nie. Wieczorem dopiero, wieczorem. W mej chałupie, jakżem się kąpał, to się okazało, że wtedy tam hen, hen w lesie, to mi między palce u nogi szyszka wlazła.
Po 14 godzinach w autokarze przyszedł czas na puszczanie bąków. Teraz wytłumaczę wam, o co tu chodzi. Puszcza się bąka, nie? Bo flaki cały czas są pozginane. Puszcza się bąka. Teraz, żeby się szybko bąka pozbyć, to tu u góry jest taki nawiew. Puszczasz bąka, otwierasz nawiew i w przeciągu kilku sekund bąk jest rozwiany i wszyscy się cieszą i są szczęśliwi. A najbardziej ty. Pozdrówki.